Jesteśmy na cmentarzu żydowskim w Katowicach, jednej z największych nekropolii wyznawców judaizmu na Górnym Śląsku. Katowicki cmentarz jest ciekawy ze względu na interesujący zespół rzeźby nagrobnej z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, ale jest także ciekawy ze względu na to, że obrazuje całą historię miejskich Katowic. Cmentarz otwarto we wrześniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku, a do dzisiaj pochowano na nim około dwa tysiące siedemset osób. Gmina żydowska w Katowicach jest dzisiaj bardzo nieliczna. Niestety skromne zasoby finansowe nie pozwalają utrzymać cmentarza w idealnym stanie, stąd też nieraz zwracamy się do ludzi dobrej woli. Podczas dzisiejszej akcji, choć dzień jest deszczowy, towarzyszą nam wolontariusze ochotnicy, a także uczniowie z Liceum imienia Kopernika w Katowicach.